Zapraszam Was na pizzę z patelni. Na początku przygotowuję sos. Do koncentratu pomidorowego dodaję sól, oliwę, trochę ziół prowansalskich i to wszystko podsmażam. A w tym czasie zabieram się za ciasto na pizzę. Do miski dodaję wodę, do tego dodaję mąkę, oliwę, następnie dodaję zioła prowansalskie, proszek do pieczenia, a także sól. To wszystko mieszam, a następnie przekładam na blat i zagniatam, aż będzie po prostu gładkie, elastyczne ciasto. Tak przygotowane ciasto dzielę na trzy części, powstaną z tego trzy małe, cienkie pizze. Rozwałkowuję każdy kawałek pizzy na bardzo cienki płat i kładę na wysmarowanej oliwą patelni. Patelnia oczywiście jest zimna. I stawiam na gazie. Podsmażam najpierw z jednej strony około 3 minut, aż będzie rumiana. Wszystko zależy od wielkości ognia, na jakim będziecie to podsmażać. Następnie obracam na drugą stronę i smaruję z wierzchu przygotowanym wcześniej sosem. Na to posypuję zioła prowansalskie, kładę plasterki wędliny, a także pokruszone lub pokrojone kawałki mozzarelli. To wszystko przykrywam pokrywką i podsmażam tak długo, aż mozzarella się rozpuści. Będzie fantastyczna. Pizzę kroję i podaję, póki jest gorąca. To bardzo ważne, bo ona wtedy jest najlepsza i smakuje wyśmienicie, prawie tak samo dobrze jak pieczona. Smacznego!